Cześć, z tej strony Kuba i dzisiaj pomówimy sobie krótko o pewnych zachowaniach, gestach, powiedzeniach, które znamy z życia, a niekoniecznie wiemy, skąd się wzięły. Zaczynamy. Otwarta przyłbica. Występować jawnie, otwarcie. Należy zacząć od sakramentalnych podstaw. Wyobraź sobie hełm rycerski. Nie, piekielhaub się nie nada. Rogaty wikiński też nie. Może być garnkowy, może być hundsgugel, dowolny inny mający ruchomą osłonę na twarz. No, to ta osłona nie nazywa się przyłbica. Przyłbica to rodzaj hełmu używanego przez rycerstwo. Jak sama nazwa wskazuje, tak, wiem, jak sama nazwa wskazuje, chlebak służy do noszenia granatów. Tak, wiem. Jak sama nazwa wskazuje, ściśle przyłbica przylega do głowy. Zaś otwarta przyłbica to po prostu hełm z podniesioną zasłoną i odsłoniętą twarzą, czyli ludzie wiedzą, z kim mają do czynienia. Proste? Proste. Stawać w szranki. Zostajemy w świecie konserwowanym. A dzisiaj jest to określenie oznaczające początek rywalizacji. I to akurat jest po prostu przeniesienie rzeczywistości do warstwy językowej, że tak powiem. Kiedy organizowano turnieje rycerskie, jednym z elementów były walki konne, to miejsce, gdzie walczyli jeźdźcy, to były właśnie szranki. Podać czarną polewkę, czyli odmówić ręki panny smalącemu cholewki absztyfikantowi. Swoją drogą słowo absztyfikant też jest całkiem ciekawe. Czarna polewka to tak zwana czernina, czyli całkiem popularna kiedyś zupa z dodatkiem krwi, zwykle kaczki. I tutaj jest cała zabawa. A propos kaczki, żadnych konotacji politycznych. Jeśli organizowano obiad, na którym obecny był ów kandydat do ręki szanownej córeczki i było już po sumie, familiada się zaczynała i wszyscy dostali czerninę, to spoko. To nie była deklaracja. A może ewentualnie, że weganie zostali za drzwiami, bo ich nie lubią. Ale jeśli przy tym samym obiedzie, mówię, suma, familiada, jeśli przy tym samym obiedzie podano czerninę tylko temu kandydatowi, to była deklaracja, że rodzina go nie chce. Czyli jak wszyscy, to okej, jak tylko on, to już gorzej. Absztyfikant i smalić cholewki. Wprowadziłem te dwa stwierdzenia, więc teraz trzeba je wyjaśnić. Zaczniemy od absztyfikanta. Słowo to był taki czas, kiedy ubranie faktycznie było drogie i nie wszystkich było stać na suto wypchaną szafę. Miało się, co się miało i to się nosiło.
Były też stroje na naprawdę specjalne okazje i często kluczowym elementem tego stroju był właśnie but. Kiedy młody przedstawiciel płci, na potrzeby tego filmu nazwijmy ją niepięknej, ale o której liczy się intelekt, chciał zrobić wrażenie na przedstawicielce płci odmiennej, zakładał swoje najlepsze ubrania, w tym właśnie but. Często te specjalne, zrobione ze skóry, miały cholewki, wyższe lub niższe. I te cholewki dla efektu dodatkowego opalał, czyli smalił. Zatem jak absztyfikant szedł na balety wyrywać laski, to nie w obuwiu sportowym, bo nie wpuszczają, tylko pod krawatem, bo klient w krawacie jest mniej awanturujący się, i w butach z cholewami osmalonymi żywym ogniem. Takim, co to mu też w lędźwiach płonął. Podawanie prawej ręki. Na drodze ewolucji wykształciła się zdecydowana większość ludzkości, która jest praworęczna. To jest truizm i nie wymaga raczej tłumaczenia dodatkowego, ale to tylko stwierdzenie faktu. Do dzisiaj nie udało się jednoznacznie stwierdzić, kto, kiedy i dlaczego nacechował prawą stronę pozytywnie, a lewą negatywnie. Bo zwróćcie uwagę, szczególnie w książkach, dzisiaj już ten zwyczaj jest raczej mało praktykowany, ale kiedyś to faktycznie miało dużo sensu. Mianowicie, chcąc kogoś uhonorować, sadzało się go po prawej stronie gospodarza przy stole. Chrześcijanie robią znak krzyża prawą ręką. Mało tego, zresztą podobno siedzi po prawicy ojca. No, znamy ten zwrot, nie? Przez wieki żołnierzy uczono walki właśnie prawą ręką, a dzieci leworęczne jeszcze w XX wieku w szkole zmuszano do używania prawej ręki. Jak to powiedział jeden z moich profesorów, za dziecka był leworęczny, ale w szkole tak długo go tresowano, aż grzecznie przeszedł z lewej rączki na prawą. Fakt, że spowodowało to pewne zmiany w mózgu, nauczycieli absolutnie nie interesował. Ale pomijając kwestie neurologiczne, większość ludzi była i jest praworęczna i historycznie, wyciągając prawą rękę, pokazywało się, że nie ma się broni. A co jest w lewej za plecami, a to już jest inna historia. Mieć coś na tapecie. Nie do wiary, że to dalej żyje, trzeba tłumaczyć. Coś nie leży na tapecie, czy coś nie jest na tapecie, tylko jest na tapecie. Jak ktoś jeszcze nie uznał, że język polski jest świetny, to już chyba nie stwierdzi. W każdym razie, w pierwszej części zdania używam słowa tapeta, w drugiej tapet. Tapeta, myślę, że wiemy, co to jest. Tapet to jest stół, zwykle przykryty zielonym suknem, przy którym obradowano, a na nim leżały zazwyczaj jakieś papiery czy inne materiały, które dotyczyły tematu rozmów. Tak jeszcze taka sztuczka językowa. Masz na tapecie akty Elvisa, a na tapecie akta Elvisa. Tak, wiem, słuchaj, ale to moja audycja, nie będę przepraszał. Zabłocki na mydle.
Nie wiem, czy ktoś jeszcze tego używa, czy stwierdza zamiast tego, jak Himmelsbach z angielskim. Jeśli tak, to oba porównania, czy oba zwroty odnoszą się do nieco innych spraw. Jeśli wierzyć internetom, a jak wiadomo, internet to krynica mądrości i źródło wszelkiej prawdy. Jak wiadomo, jak wierzyć internetowi, Zabłocki zaś, a dokładnie Cyprian Zabłocki, to autentyczny polski szlachcic, który prowadził mniej lub bardziej legalne biznesy i delikatnie rzecz ujmując, no nie szło mu. Taka menda bazarowa. W pewnym momencie zwietrzył pieniądz w mydle. Zainwestował miliony monet w mydło i chciał je przewieźć przez granicę, nie płacąc cła, VAT-u, pitu, citu, sritu. Obudził się w nim pionier podwodniak, bo uznał, że przeprowadzi skrzynię z mydłem Wisłą, ale dosłownie Wisłą, znaczy pod wodą. Granicznicy i celnicy nie widzą, a czego oczy nie widzą, tego sercu nie żal. Więc nie przyjdą wyciągać kasy. Natomiast skrzynie okazały się nieszczelne i całe mydło spłynęło z Wisłą do Bałtyku, tak jak Zygmunt III Waza z dworem spłynął Wisłą do Warszawy i mydło zaczęło płynąć po morzach i oceanach, promując Polskę w świecie, jak nie przymierzając jacht Polskiej Fundacji Narodowej. Jak Piekarski na mękach. To jest kolejny z powiedzonek, które pamiętają takie stare dziady jak ja. A to też autentyczna historia. Piekarski, a dokładnie Michał Piekarski, to jeden z kilku znanych w historii Polski zamachowców. Jego celem był Zygmunt III Waza. Piekarski wziął zamach w sensie zamach, a nie zamach w sensie zamach. Mówię, że polski jest świetny. Plus dla tego, kto wie, kogo sparafrazowałem. Dadremu. Piekarski nastał na życie króla. Raz nastał, nie nastał, raz nastał. Na życie króla, ale bynajmniej skutecznie. Tu wychodzi różnica między bynajmniej a przynajmniej. Ale bynajmniej skutecznie. Wyobraźcie sobie, że puszczam oczko. Piekarskiego złapali i przed egzekucją postanowiono go w duchu chrześcijańskiego miłosierdzia dla bliźniego i w duchu równie chrześcijańskiego wybaczenia bliźniemu, temu samemu innemu bez znaczenia, męczyć. Już wcześniej Piekarski zdradzał objawy choroby psychicznej, a w czasie tortur plótł jakieś pozbawione sensu rzeczy. No w sumie trudno się dziwić. No, nie znam człowieka, który jakby mu łamali każdą kosteczkę w organizmie, był w stanie recytować Homera czy wszystkie dopływy Odry. Środkowy palec. Takie klasyczne, może już to prawda trochę rzadziej używane, ale jednak wciąż klasyczne, mające swój urok, pozdrowienie.
I co do znaczenia czy źródła tegoż gestu jest kilka potencjalnych wyjaśnień. Ja osobiście najbardziej lubię to średniowieczne. Bo też wcześniej w pewnych kulturach starożytności środkowy palec był uznawany za życzenie, by temu, do kogo ten gest jest skierowany, w otwór znajdujący się między dwiema częściami ciała umieścić coś długiego, grubego i bardzo nieprzyjemnego, co zdecydowanie nie powinno się tam znaleźć. Jak zapytacie pracowników SOR, myślę, że powiedzą wam dokładnie, jakie miejsce mam na myśli i co dokładnie należało tam włożyć. A w zasadzie czego oni bardzo nie chcą, żebyśmy tam wkładali. Nieważne. Ja osobiście mówię, lubię to średniowieczne wytłumaczenie, a dokładniej to wywodzące ten gest od wojny stuletniej. W dużym uproszczeniu, w czasie której przeciw sobie stali łucznicy i kusznicy. Przed bitwami francuskie oddziały pokazywały Anglikom dwa palce, sugerując, że im je odetną. Anglicy oddawali pozdrowienie palcem środkowym. Rzecz rozbija się o niezbędną ilość palców do obsługi konkretnego rodzaju broni. Strzałę, czy cięciwę, chwyta się zwykle palcem wskazującym i środkowym, czyli dwoma palcami, a spust kuszy naciska się palcem środkowym, czyli jednym. A odcięcie palców miało także wymiar finansowy. Po prostu w którymś momencie władca uznał, że będzie płacił za każdy palec ucięty wrogowi, więc głównie we Francji, bo tam działa się większość wojny stuletniej, przybyło mnóstwo okaleczonych francuskich chłopów. Wrócić na tarczy albo z tarczą. Dzisiaj chyba używa się tego zwrotu, czyli przynajmniej wrócić z tarczą jako odnieść sukces, a wrócić na tarczy jako porażkę. Jednak historycznie rozumiano to trochę inaczej. Najpewniej wzięło się to ze Sparty. Spartańskie matki, wręczając synom idącym do bitwy tarcze, miały stwierdzać, że dzieciak ma i tę tarczę przynieść sam, jako zwycięzca, czyli wróci z tarczą, albo mają na tej tarczy tego dzieciaka oddać koledze, którzy z tej bitwy wrócą. Tak czy inaczej, matka chce tarczę z powrotem. Czyli historycznie wrócić z tarczą oznaczało wygrać starcie, wrócić na tarczy oznaczało zginąć w walce. Chociaż w sumie, jakby się nad tym zastanowić, to wygrana bitwa też jest jakimś tam sukcesem. Oczywiście nie tak wielkim, jak zostać pracownikiem miesiąca w fabryce konserw rybnych w Robakowicach Małych, nie mylić z Robakowicami Kolonią, no ale zawsze jakiś, nie? Coś w CV można wpisać.
Kupić kota w worku, czyli zrobić coś bez sprawdzania. Od razu wyjaśnię tym, którzy nie wiedzą, mam dwa koty, więc piszę z perspektywy kociarza. Mamy to ustalone? Mamy. Dobrze. Więc wyobraźcie sobie wszyscy, kociarze, psiarze, innozwierzęczarze. Gdzieś tam ktoś kiedyś ładnie powiedział, ludzie dzielą się na tych, którzy mają kota i tych, którzy nie mają kota. Handluj z tym. W każdym razie wyobraźcie sobie czas, że kot kiedyś do czegoś się nadawał. Szok i niedowierzanie, prawda? W cenie było też futro kota, a nawet futro z kota. Robiono z niego bowiem, z tego futra, różne elementy ubrania. Ale najpierw trzeba było to futerko z kota ściągnąć. Tego akurat nie rozumiem, bo jak patrzę, ile kłaków te moje sierściuchy gubią w jednym momencie, to one powinny być łyse, a nie są. Czyli nie trzeba ściągać drastycznie, wystarczy poczekać. I zatem zamiast zrobić z tego perpetuum mobile albo perpetuum debile, jeszcze nie wiem, ściągać samo puchate, to koty pozbawiano futra siłą. Proceder kradzieży kotów bezpańskich, a zwłaszcza pańskich, był nasilony do tego stopnia, że właściciele kotów, wróć, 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 płacący rachunki za kocie mieszkanie czyściciele kuwet i napełniacze michy zaczęli znaczyć swoich właścicieli, wypalając im znaki i sprawiając, że futro stawało się bezużyteczne. Więc proceder handlu kotami kwitł dalej, tylko po prostu ci, którzy mieli koty, którzy wiedzieli, że wzięli koty już oznaczone, wkładali je do worków i próbowali wcisnąć nieświadomym potencjalnym kupcom i niektórzy faktycznie się na to nabierali. I nie mówcie mi, że nie można inaczej z kotami czy z kocim futrem postępować, bo z tego co wiem, jest w Japonii para, która z sierści kotów robi czapki dla swoich kotów. Ja tak tę pauzę zostawię, bo to musi wybrzmieć. Japońska para, która z sierści kotów robi czapki dla swoich kotów. Wiedźma. I tu będzie zabawnie, bo dla wielu wiedźma i czarownica to synonimy. A nie do końca. Jak powszechnie wiadomo, czarownica to zawód. Wiedźma to charakter. A tak poważnie. Czarownica przez długi czas była to kobieta zajmująca się czarami, a wiedźma to kobieta, która wie. Ma po prostu pokaźną wiedzę z zakresu ziołolecznictwa, przyrody, nazwijmy to ogólnie medycyny ludowej. Zatem czarownica czaruje, wiedźma wie. Nie jeden mąż doda do tego jedno słowo, swoje. Także czarownica od czarów, wiedźma od wiedzy. A propos, a wiecie, jaka jest różnica między czarodziejką a czarownicą? 20 lat. Cielętnik.
To już chyba całkiem wyszło z użycia, a takich miejsc znajdziecie w swoich okolicach, zakładam, całkiem sporo. Otóż cielętnik to określenie na miejsce, może być plac, może być aleja, może być pierzeja Rynku Głównego w Krakowie, gdzie ojcowie, najczęściej ojcowie, prowadzili swoje córki na wydaniu, żeby się dziewczyna zaprezentowała wszystkim ewentualnym absztyfikantom. To słowo będzie wracało dzisiaj przez ten cały film, więc jeśli dziewczyna się kawalerowi spodobała, to za nią podczas przechadzki szedł tatuś, żeby od razu dogadać najważniejsze kwestie, czyli posag i wiano. I tyle w temacie widzenia człowieka w człowieku. Białogłowa, kobieta, dziewka, niewiasta. Dziewka! Czyli kilka słów o przedstawicielkach płci przeciwnej. Mniej więcej do XVIII wieku białogłowa oznaczała mężatkę. Mężatki nosiły białe czepce, białe nakrycia głowy, stąd białogłowa. Zaś niewiasta to określenie nowej kobiety w rodzinie, zazwyczaj synowej. Dziewka dzisiaj ma znaczenie jednoznaczne. Powtarzam, tam jest E w środku. Dziewka. Ma dzisiaj jednoznaczne skojarzenie, ale przez wieki tak nazywano kobietę niezamężną. Tylko wtrącę tutaj, że panna to córka pana. Kobietę niezamężną, stanu wolnego, którą dzisiaj nazywa się singielką, starą kociarą, czy też bezdzietną lambadziarą. Kobieta przez dekady w ogóle nie była używana, a jak już, to traktowano to jako obelgę. Słyszał ktoś o niewieście uprawiającej najstarszy zawód świata i nie mówi o polityku? Albo o białogłowie upadłej wszetecznej? No właśnie. Karnet. Ostatnie słówko. Krótko i węzłowato. Karnetem nazywano notesik, w którym dziewczęta zapisywały, z kim i w jakiej kolejności będą tańczyć na imprezie. Po prostu. Także ciekawie musiały wyglądać dyskoteki szkolne. Bo jak zapełnić karnecik, jeśli wszystkie mężne, odważne kawalery z pryszczami podpierają ściany, bo nie bardzo lubią tę awangardową wersję Bogurodzicy i tylko dlatego nie tańczą, bo Bogurodzica w C-dur im nie pasuje. Oni wolą O-dur. Także tyle z mojej strony, moi mili. Dziękuję wam za dzisiaj. Jeśli macie jakieś propozycje, co by ewentualnie jeszcze należało wyjaśnić, piszcie w komentarzach. Oddaję wam je do dyspozycji. Jeśli macie jakieś pytania, wiecie, jak mnie znaleźć. Do usłyszenia. Cześć.